Elżbieta Cieślak została dyrektorem Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego. Za nami obchody osiemdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. Rośnie liczba zachorowań na krztusiec. Informacje telewizji Dami, Michał Kaczor, zapraszam. Elżbieta Cieślak przez najbliższych sześć lat będzie pełniła funkcję dyrektorki Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego.
Chociaż pierwszy konkurs na dyrektora Radomskiej Stacji Pogotowia Ratunkowego ogłoszono jeszcze w ubiegłym roku, dopiero teraz poznaliśmy nową dyrektorkę. Stanowisko to przez kolejnych sześć lat obejmować będzie Elżbieta Cieślak, która od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku była pełniącą obowiązki dyrektora. Kandydaturę Elżbiety Cieślak wybrała komisja konkursowa, natomiast prezydent Radomia podpisał rozstrzygnięcie i tym samym oficjalnie powierzył obowiązki nowej dyrektorce.
Minęła osiemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Jak co roku młodzież wszechpolska i mieszkańcy Radomia uczcili pamięć uczestników bohaterskiego zrywu.
W tym roku obchodziliśmy osiemdziesiątą rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Obchody w Radomiu rozpoczęły się tuż przed godziną siedemnastą na placu Corazziego. Przedstawiciele Młodzieży Wszechpolskiej tradycyjnie już ułożyli ze zniczy znak Polski Walczącej.
Takie rocznice są szczególnie ważne ze względu na, na to, że są nośnikami kultury polskiej i tego, aby kształtować młodych Polaków w poczuciu tożsamości, w poczuciu obowiązku do, do swojej ojczyzny.
Jeszcze przed godziną siedemnastą członkowie Radomskiej Młodzieży Wszechpolskiej zabrali głos, prezentując interpretację wierszy między innymi Krzysztofa Kamila Baczyńskiego. Następnie w całym mieście, jak i w całym kraju zawyły syreny. Częścią obchodów osiemdziesiątej rocznicy był także koncert organizowany przez Klub Środowisk Twórczych i Galerię Łaźnia oraz Stowarzyszenie imienia Kazimierza Jagiellończyka, w trakcie którego mieszkańcy miasta mogli wziąć udział we wspólnym śpiewaniu niezakazanych piosenek.
W całej Polsce rośnie liczba zachorowań na krztusiec. Od początku roku zarejestrowano ponad sześć tysięcy przypadków, w tym niestety jeden śmiertelny. Wzrost zakażeń widoczny jest także w szpitalach na terenie Radomia.
Krztusiec, zwany także kokluszem, to ostra choroba zakaźna układu oddechowego. Od kilku miesięcy w całej Polsce obserwuje się znaczący wzrost zachorowań. Według danych pochodzących z Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego i Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Warszawie, w zeszłym roku w całym kraju zarejestrowano dziewięćset dwadzieścia siedem przypadków krztuśca, a tylko od początku tego roku tych przypadków jest już ponad sześć tysięcy.
W naszym kraju odnotowano także jeden przypadek śmiertelny. Z powodu krztuśca zmarło miesięczne dziecko. Jak sytuacja wygląda w szpitalach w Radomiu?
Od kilku miesięcy obserwujemy bardzo wiele zachorowań, tak wiele, że nie widzieliśmy ich przez ostatnie lata. Są to dzieci zarówno bardzo małe, jak i dzieci starsze. Szczególnie te małe ciężko chorują i ich pobyty są dosyć długo. W znakomitej większości są to dzieci nieszczepione.
Podobnie sytuacja wygląda w Radomskim Szpitalu Specjalistycznym.
Od nowego roku bardzo wyraźnie nastąpił wzrost zachorowań. Narzekają koleżanki z oddziałów dziecięcych, że mają bardzo dużo przypadków, zarówno dzieci małe, czyli niemowlęta. Zdarzają się niemowlęta nieszczepione jeszcze. I, i to jest najbardziej groźne, bo one najciężej przechodzą tą chorobę.
Najlepszą formą zabezpieczenia się przed zachorowaniem jest szczepionka. Według obowiązkowego programu szczepień w Polsce każde dziecko powinno być zaszczepione czterema dawkami szczepienia podstawowego, a pierwszą dawkę należy podać w drugim miesiącu życia. Natomiast w szóstym i czternastym roku życia dziecko powinno otrzymać dawkę przypominającą.
Musimy szczepić te dzieci również przeciw krztuścowi, bo odporność po zachorowaniu wynosi maksymalnie trzy lata. Natomiast po szczepieniu, po pełnym szczepieniu do dziesięciu lat.
Bardzo ważne jest, aby przeciwko krztuścowi szczepiły się również kobiety w ciąży.
Jedynie możemy w ten sposób zabezpieczyć noworodki i małe dzieci, czyli osoby, kobiety ciężarne po dwudziestym ósmym tygodniu ciąży do trzydziestego szóstego powinny się zaszczepić jedną dawką.
Choć większość zakażeń rejestruje się wśród dzieci, to na krztuśca chorują także dorośli.
Szczepienie przeciw krztuścowi nie jest szczepieniem dającym odporność na całe życie. Powinniśmy się w dorosłym życiu doszczepiać, mniej więcej raz na dziesięć lat powinniśmy przyjąć tak zwany booster, czyli dawkę przypominającą.
Szczególną uwagę na możliwość zaszczepienia się powinny zwrócić również osoby starsze.
Ich odporność już się obniżyła i też osoby starsze ciężko chorują. Może się zdarzyć zapalenie płuc, jakaś niewydolność krążenia, no różne powikłania, jak po ciężkiej chorobie zakaźnej.
Osoby chorujące na krztusiec poddawane są antybiotykoterapii, która po około pięciu dobach przerywa zakaźność choroby, jednak nie eliminuje całkowicie napadów kaszlu. Te mogą utrzymywać się jeszcze na długo po przebytym krztuścu.
pierwszego sierpnia rozpoczął się Światowy Tydzień Karmienia Piersią. Z tej okazji w Radomskim Szpitalu Specjalistycznym odbyły się warsztaty.
Głównym celem wydarzenia było podkreślenie, jak istotne jest naturalne karmienie dla prawidłowego rozwoju noworodka. Podczas warsztatów omawiano najważniejsze zagadnienia z zakresu laktacji i problemów związanych z karmieniem piersią. Uczestniczki miały również możliwość przećwiczyć różne pozycje do karmienia.
Pierwsze przystawienie dziecka do piersi po porodzie powinno nastąpić w ciągu dwóch pierwszych godzin, czyli jeszcze na sali porodowej. Kiedy pacjentka przebywa przez te dwie pierwsze godziny na sali porodowej, tam już powinno być zainicjowane karmienie piersią, ponieważ przedłużony ten okres pierwszego karmienia, pierwszego przystawienia dziecka do piersi ma negatywny wpływ później na samą, na samą laktację. Bardzo istotny jest ten pierwszy moment rozpoczęcia laktacji.
Jedną z uczestniczek była Daria, która jest w szóstym miesiącu ciąży.
Spodziewamy się właśnie pierwszego dziecka i wiadomo, no temat karmienia jest niby rzeczą naturalną, każda kobieta to przechodzi podczas ciąży, ale mimo wszystko pojawia się milion pytań w głowie, jak to będzie przebiegało. Jest dużo niewiadomych i takie tutaj właśnie szkolenia myślę, że bardzo pomagają.
Jak podkreśliła wiceprezydent Radomia, pojawienie się dziecka to dla rodziców zmiana życia, dlatego ważne jest, aby wiedzieć, jak postępować w nowej roli.
Karmienie piersią, mimo że naturalne, niejednokrotnie wśród młodych i przyszłych mam budzi wiele pytań i wątpliwości, chociażby takich, skąd wiedzieć, że nasz maluch już się najadł, jaką najbardziej dogodną pozycję do karmienia piersią przybrać, czy chociażby co jeść podczas laktacji. I dzisiaj w Radomskim Szpitalu Specjalistycznym na te wszystkie pytania można znaleźć odpowiedź podczas bezpłatnych warsztatów karmienia piersią.
Warsztaty zostały podzielone na dwie grupy. Łącznie wzięło w nich udział około trzydziestu kobiet.
czwartego sierpnia już po raz dwudziesty odbędzie się Święto Żelaza i Stali w Chlewiskach. Nie zabraknie występów zespołów ludowych, koncertów, pokazów i zwiedzania wystaw. Dwudzieste Święto Żelaza i Stali w Chlewiskach rozpocznie się o godzinie czternastej od występów zespołów ludowych. Część oficjalna zaplanowana jest na godzinę szesnastą. Następnie odbędą się występy cyrkowe i koncert zespołu Spin Lazy. O dziewiętnastej trzydzieści na scenie zaprezentuje się Gwiazda Wieczoru, czyli D J Gromi. Po jego występie odbędzie się zabawa taneczna z zespołem Max Band. Oprócz tego w czasie wydarzenia będzie można zwiedzać ekspozycje muzealne. Zaprezentowane zostaną pokazy hutnicze, kowalskie, garncarskie, zielarskie i plecionkarskie. Odbędą się także wystawy militarne. To już wszystko w tym wydaniu informacji telewizji Dami. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.